Halo, halo, witam wszystkich bardzo serdecznie, a w dzisiejszym odcinku dziesięć rad na początek gry. Ja się nazywam Snow i staram się robić codzienny content na temat gry Rise of Kingdoms. Zachęcam gorąco do subskrybowania kanału, zbliżamy się już powoli do trzech tysięcy subskrypcji, także pomóżcie i dzięki wielkie za wasze zaangażowanie i za waszą obecność, bo to naprawdę wspiera mocno tutaj ten kanał. Ok, od razu na początku chciałem powiedzieć, że jest to takie dziesięć rad, o których sobie po prostu pomyślałem. Niektóre są związane z grą, ale dużo jest takich jakby bardziej ogólnych, tak? Czyli nie są to takie bardzo techniczne rzeczy na zasadzie zrób to, zrób tamto. No i też y, myślę, że po drodze y, wyjaśnię, tak, dlaczego te rady wyglądają tak, a nie inaczej, a wydaje mi się, że mogą być nawet cenniejsze właśnie od takich stricte technicznych rzeczy, co trzeba zrobić, a co nie. Takich filmów jest u mnie sporo i polecam je oglądać. Dobrze, nie przedłużajmy już dłużej. Od, aha, jeszcze chciałem powiedzieć, że to co pierwsze, a co ostatnie nie ma znaczenia. Nie jest to tak, że pierwsza rada jest najważniejsza, a ostatnia będzie najmniej ważna, także nie są one tutaj w ten sposób sklasyfikowane. Dobrze, zacznijmy od pierwszej, pierwszej rady. Moja pierwsza rada jest taka, to uważaj na doświadczenie. O co mi tutaj chodzi? Jeśli chodzi o doświadczenie i w ogóle o dowódców, to pamiętajcie o tym, żeby na początku wybrać sobie jakiegoś dowódcę. Możecie tutaj skorzystać z tych moich filmów o dowódcach epickich, o różnych rodzaju jednostkach i tak dalej. Naprawdę jest to cenne, ponieważ będziecie później wiedzieć, w którego, w którego zainwestować, tak? O co mi tutaj chodzi? Dowódcy mają naprawdę mnóstwo plusów z talentów. Talenty idą za poziomami, tak? Czyli im więcej mamy poziomów, tym więcej talentów możemy sobie użyć, tak? Najwięcej talentów mamy na poziomie sześćdziesiątym. I tutaj naprawdę warto mieć tych dowódców na poziomie sześćdziesiątym, tak żeby główny nasz dowódca w marszu właśnie miał ten maksymalny dostępny poziom. Tak, więc y, chodzi mi tutaj o to, że lepiej mieć jednego dowódcę na poziomie sześćdziesiątym niż pięciu na trzydziestym albo dziesięciu na trzydziestym. Oczywiście dużo łatwiej jest wbić dziesięcioma dowódcami trzydziesty poziom niż jednym sześćdziesiąty, ale i tak to polecam. Ja oczywiście tutaj mam tego poziomu sześćdziesiątego już bardzo dużo, natomiast no, mój, mój czas gry jest zdecydowanie większy. Na początku ten, to doświadczenie jest naprawdę ważne i o ile możemy zdobywać doświadczenie na wielu naszych, że tak powiem, dowódcach, w taki sposób gdzieś tam zabijając strażników i tak dalej, o tyle te mm, dodatkowe doświadczenie, takie uniwersalne, którego możemy sobie używać, powinniśmy naprawdę dozować, ponieważ ono, ono jest ważne, tak? I zużywać tylko na tych dowódców, których właśnie chcemy sobie wbić na ten poziom sześćdziesiąty. Także tutaj naprawdę warto uważać. I przy okazji tego punktu to jeszcze taki podpunkt, że naprawdę warto w takim razie zastanowić się nad dowódcami epickimi, ponieważ u dowódców epickich łatwiej jest po prostu wbić ten sześćdziesiąty poziom, łatwiej też o srebrne gwiazdy niż o złote gwiazdy. Także jest wiele powodów, dla których naprawdę warto pomyśleć o dowódcach epickich i właśnie wrzucić sobie na nich sześćdziesiąty poziom i zdobyć te maksymalne umiejętności, ekspertyzę, czy tam sobie wybierzecie Sansu, czy Bajbarsa, czy kogoś jeszcze innego, to już będzie wasz wybór, ale to nie w tym odcinku. Kolejna rada, druga, będzie polegała na tym, żeby wybrać sobie swoją ulubioną jednostkę. Tak naprawdę do wyboru jednostki mamy trzy. Jest to kawaleria, jest to piechota i są to łucznicy. Moim zdaniem, jeżeli ktoś wam mówi takie rzeczy, że nie wiem, jeżeli jesteś free to play, to musisz grać tym albo tamtym, to jest to dla mnie osobiście bzdura i nieprawda. Tak, ponieważ każdą z tych jednostek naprawdę idzie fajnie zagrać. One się też zmieniają w trakcie gry, tak, czyli dostajemy tutaj różnych dowódców, różne cywilizacje i tak dalej, różnie, różnie to bywa, ale ogólnie uważam, że każdą jednostką naprawdę można sobie fajnie zagrać i to zależy tak naprawdę od naszych preferencji. Natomiast to, że będziemy mieli swoją ulubioną jednostkę, będzie bardzo ważne, bo dużo łatwiej będzie nam dobierać później ekwipunek, będzie nam dobierać uzbrojenia, będzie nam dobierać właśnie dowódców. Lepiej, jeżeli to robimy patrząc na jedną jednostkę niż na trzy, bo znowu lepiej mieć jeden dobry marsz niż trzy byle jakie albo trzy takie sobie. Także naprawdę zwróćcie na to uwagę, tym bardziej, że jak wejdziecie do sezonu podbojów, to już w ogóle kiedy będzie technologia K V K, to naprawdę praktycznie wszyscy koncentrują się na tej swojej jednej wiodącej jednostce, a nie, nie po prostu porówno idą w te same jednostki. Także uważam, że tu jest to bardzo ważne.
Trzeci punkt, nie wydawaj pochopnie, w sensie nie wydawaj rzeczy cennych, jeśli nie jesteś tego pewny, tak? Chodzi mi tutaj na przykład o klejnoty. Nie wydawaj klejnotów na rzeczy, które, które jakby nie są tego warte. I oczywiście jedna z najważniejszych rzeczy, nie wydawaj złotych rzeźb, jeśli też nie jesteś, że tak powiem, tego pewny. Lepiej niekiedy się dziesięć razy zastanowić, niż raz zrobić głupotę. Także naprawdę polecam tutaj, żeby o tym myśleć. Moja czwarta rada jest taka, żeby się nigdy, przenigdy nie poddawać. Nawet jeżeli właśnie zrobimy jakąś wielką głupotę. Ja na moim koncie zużywałem złote rzeźby, żeby, wiecie, zrobić sobie umiejętności Cezara. Ech, nie zrobiłem na moim koncie nigdy Y S G, tak, i Sanga. Ech, a mimo to cały czas tym kontem sobie gram i jakoś sobie daję radę, moim zdaniem nawet całkiem nieźle. Ech, i nawet jeżeli ktoś został, że tak powiem, wyzerowany, ech, czy królestwo na przykład się posypało, to naprawdę to nie jest jeszcze koniec. Zawsze można migrować, jednostki można odbudować i naprawdę można sobie spokojnie dalej grać. Szczególnie na początku, gdzie tych jednostek też nie mamy jakoś tak ekstremalnie dużo i naprawdę szybko można sobie je wytrenować z powrotem. Pamiętajcie zawsze, że najważniejsze rzeczy, które tutaj są, czyli właśnie dowódcy, czyli technologia, czyli klejnoty, to są takie rzeczy, których wam nikt nie zabierze, nawet jeżeli by was wyzerowali sto pięćdziesiąt razy. Ok, kolejna rada jest taka, żeby się pogodzić z tym, że w grze istnieje coś takiego jak pay to win. Chodzi o to, że istnieją gracze, którzy będą wydawać duże pieniądze na tą grę i oni po prostu zawsze będą lepsi od was, tak? Jeżeli nie, nie macie w planie wydawać naprawdę bardzo dużych pieniędzy, to jest to moim zdaniem z jednej strony plus, bo trzeba się po prostu pogodzić z tym, że nie będziemy najlepsi, tak? Czy tam najlepsi w swoim królestwie, czy w ogóle najlepsi w rok, to nie, nie, nie wchodzi w grę, myślę, dla e, niemalże chyba stu procent osób, które mnie teraz oglądają. Natomiast chodzi mi tak, że nie trzeba dołączać do tego wyścigu szczurów, tak? Kto najlepszy, kto gdzie, e, ponieważ o te pierwsze miejsca nie ma tak naprawdę co rywalizować, jeżeli nie wydajecie pieniędzy. Trzeba po prostu odpuścić, tak, że na pewno osoba się taka znajdzie, która zacznie wydawać grubszą gotówkę i po prostu będzie tam zajmowała pierwsze miejsce albo będą zajmowały pierwsze trzy czy tam pierwsze dziesięć miejsc. To jest normalne, to w tej grze istnieje I naprawdę nie trzeba się na to obrażać, można, można na spokojnie sobie z tym grać. Kolejny punkt mówi o tym, że rok to nie maraton, tylko, e, przepraszam, że rok to nie sprint, tylko maraton. Tak, czyli pamiętajcie to, że nie jest takie ważne, ile macie tam siły przez pierwszy miesiąc, czy tam pierwszy tydzień grania, ponieważ to nie będzie miało większego znaczenia w dłuższej perspektywie, tak? Tym bardziej, jeżeli planujemy sobie właśnie na spokojnie naszych dowódców, to jak będziemy się rozwijać, to wszystko to zajmuje po prostu czas. Czasem pytacie mnie, jak to jest, że ja mam tam tyle siły, że ja mam tyle dowódców już odblokowanych, czy tam wymaksowanych. To jest po prostu czas. Ja zrobiłem dużo głupot w tej grze, natomiast y, przez to właśnie, że, że cały czas spokojnie, powoli do przodu y, i też, że tak powiem, nie mam jakiejś takiej napinki na tej grze, tak? Nie siedzę tutaj godzinami y, codziennie, tylko niekiedy sobie odpuszczam, tak? Niekiedy sobie zrobię takie spokojnie wolne od tej gry i uważam, że to jest w porządku, tak? I lepiej sobie zrobić niekiedy przerwę, ale taką, wiecie, nie robiłem takich przerw, że w ogóle nie grałem, tylko po prostu powoli, po lekku, na spokojnie. Ok, kolejny, kolejna rada, to już zdaje się ósma czy siódma? Ojej, pogubiłem się w tych moich numerach. No nieważne tam, który numer. Kolejna rada, nie napalaj się na wydarzenia. O co mi tutaj chodzi? Jeśli mamy na przykład takie wydarzenie, jak my mamy teraz e, dzień szkolenia, tak? Training day. Czyli tutaj zobaczcie, można właśnie wytrenować sobie e, jednostki, tak? I mamy tutaj te nagrody, e, czyli dwadzieścia złotych głów dla pierwszych miejsc. I podobnie jest tam z Mightiest Governor, tak? Chodzi o to, żeby się jakby nie nastawiać, że ja na pewno będę pierwszy, bo nie wiem, mam dużo przyspieszeń i ich użyję. Zawsze może się znaleźć ktoś, kto będzie jeszcze lepszy od was, kto tych przyspieszeń będzie miał więcej. I, i to nie jest powód, żeby się jakoś tak, wiecie, strasznie też napinać. I podobnie jeśli chodzi o Mightiest Governor, jeśli oczywiście macie tą opcję, że jest otwarty i możecie konkurować, to naprawdę to nie jest, że tak powiem, święty graal albo nie wiadomo co, że, że od tego zależy wasze granie bądź nie granie. Także warto podchodzić do tych wszystkich wydarzeń na spokojnie, tak? Czy wygrywamy, czy przegrywamy, mieć jakąś, jakiś plan dla siebie. O, ja planuję zrobić to i to. I naprawdę nie trzeba się tym załamywać. Wierzcie mi, ja byłem jedenasty w Zenicie, także wiem, o co chodzi.
Ok, kolejna rada polega na tym, żeby znaleźć sobie społeczność, tak? Społeczność to jest duże słowo, tak? Nie chodzi mi tutaj, że to musi być sto osób, natomiast na pewno y, ciężko się w tą grę gra solo, tak? Więc jeżeli już gdzieś gramy, y, to warto mieć te parę osób, do których się możemy odezwać, z którymi, wiecie, coś tam pogadamy, a co u ciebie, z którymi pogadamy, nie wiem, o tym, co się dzieje w naszym sojuszu albo w naszym królestwie, tak? Fajnie jest, jeżeli to jest ktoś, że tak powiem, też z Polski, jeżeli mamy barierę językową, czyli jeżeli nie posługujemy się językiem angielskim, bo te tłumaczenia tutaj w grze, no niestety nie, nie są na takim poziomie, żebyśmy mogli z kimś spokojnie prowadzić konwersację używając polskiego, a na przykład ta osoba używając tylko tam, nie wiem, chińskiego czy angielskiego, więc albo się porozumiewamy po angielsku, albo się porozumiewamy po polsku. Ta społeczność niekoniecznie w ogóle musi być w naszym królestwie. Oczywiście najlepiej jak tak jest, jeżeli to jest nasze królestwo i nasz sojusz, dlatego ja tak bardzo popieram te wszystkie sojusze, królestwa, te wszystkie społeczności, które w roku już istnieją. Natomiast to może być też społeczność chociażby, nie wiem, u mnie na kanale, chociaż tutaj tak średnio to może być społeczność na Discordzie polskim, tak, gdzieś tam można dołączyć, można z kimś pogadać. Naprawdę tutaj to jest bardzo ważne, bo wtedy gra się o wiele, wiele lepiej i o wiele przyjemniej. Kolejny punkt to myśl, co jest dobre dla ciebie. Chodzi mi o to, kiedyś słyszałem taki fajny tekst po angielsku, don't follow dogma, tak? Czyli nie, po, nie podążaj za dogmą, czyli nie podążaj za tym, co wszyscy, co wszyscy mówią. Niektórzy mówią, że okej, na początku musisz zrobić dowódcę tego i tego, później musisz zrobić to i to. Jeśli jesteś free to play, to musisz grać jednostką tą i tą. Później zrób tak, później zrób tak. I tak jakby, wiecie, cały plan gry niezależny jest od nas, tylko robimy to, co ktoś nam kazał zrobić. I tego naprawdę nie polecam, bo przede wszystkim myślę, że, że to jest słaba zabawa. A po drugie, pamiętajcie o tym, że każdy gracz jest inny. Jest tutaj naprawdę ciężko dobrać taktykę dla kogoś, bo nie jesteśmy w stanie przewidzieć tak naprawdę, jak bardzo ktoś jest aktywny, czy to, że ktoś na przykład nie wydaje na początku pieniędzy, to nie znaczy, że nie będzie za chwilę wydawał bardzo dużo, bo na przykład gra go wciągnie, a jest w stanie, tak, finansowo to zrobić. Także zawsze patrzcie na to, co wy chcecie, co wy jesteście w stanie zrobić i sobie planujcie tą grę pod siebie. Nie słuchajcie, co wam tam Snow mówi, czy tam to będzie Cheeseghoul, czy to będzie ktokolwiek inny.
bo naprawdę warto tutaj myśleć o sobie. Ta gra jest pełna takich niecodziennych rozwiązań, których mało kto używa, a które działają. Więc jeżeli macie jakieś rozwiązanie, które dla Was działa, to czemu nie? Tak? To oczywiście, że tak, tak? Tutaj są... Ten mój kanał to też nie jest taki właśnie, żeby tak na twardo powiedzieć rób to, rób tamto. Ja tego naprawdę bardzo nie lubię. Ja bardziej staram się tutaj mówić na zasadzie to jest dobre, to jest słabe, ale, ale nie tak, żeby całkiem neguję, tak, że, że, że absolutnie czegoś nie da się używać i tak dalej, bo często jest jakiś taki sposób, w którym możemy na przykład dowódcę uważanego za słabego, za zły wybór, możemy go dobrze używać i naprawdę być z niego bardzo zadowoleni. I tych przykładów tutaj moglibyśmy podać naprawdę dobrze. Ok, i ostatnia rada, nie wiem czy to dziesiąta, czy już piętnasta, <laughs> ale mam nadzieję, że gdzieś w okolicach dziesiątej. To jest rada baw się dobrze. To jest nadrzędna rada, którą polecam. Pamiętajcie o tym, że to jest gra i najważniejsze tutaj to dobrze się po prostu bawić, tak? To jest, to jest bardzo ważna rzecz, czyli jeżeli mamy jakąś dramę, jeżeli czujemy, że, że się denerwujemy w tej grze, to dobrze sobie zrobić na przykład, nie wiem, dzień przerwy, odetchnąć, odstawić to sobie, wiecie, złapać trochę dystansu, coś, coś się bardziej skupić w prawdziwym życiu, bo pamiętajmy o tym, że, że wiecie, często mamy tak, że się jakoś tutaj coś spinamy, ja tak czasem mam przynajmniej, tak, że coś jest już tutaj jakaś napinka, po czym po prostu wyłączam, robię sobie przerwę i na następny dzień mówię, kurczę, co to w ogóle było, jakieś bzdury po prostu, a ja się tutaj denerwuję niepotrzebnie. Tak, także naprawdę warto mieć dystans, warto się bawić i warto nie myśleć też o tym, że ojej, stracę surowce, stracę jednostki, nie będę walczył, bo coś tam. Nie, no jak zabawa, jak się bawić, to się bawić, tak? Trzeba czasem coś stracić, ja nie mówię, żeby, wiecie, wszystko zawsze przepuścić i się totalnie wyzerować, bo to też, to też nie jest dobre. Natomiast nie warto też wszystko, wiecie, wiecznie zbierać albo, albo tak jak mówię, się denerwować, tylko ważne jest to, żeby się tutaj bawić, tak? Ta gra to nie jest wasza druga czy tam trzecia praca, to nie jest, nie wiem, jakieś wielkie przedsięwzięcie, jakiś wyścig szczurów, tylko to ma być przede wszystkim zabawa. Mam nadzieję, że dla Was to będzie właśnie zabawa i że ten odcinek Wam się podobał. I teraz mam wielką prośbę, jeżeli dotarliście do końca i macie jeszcze jakieś swoje rady, to napiszcie w komentarzach, jakie Wy dalibyście rady początkującym graczom albo w ogóle graczom Rise of Kingdoms. A z mojej strony to już wszystko. Trzymajcie się, dzięki i do usłyszenia. Cześć!